Więc z całego serca pragnę pogratulować wszystkim posłom, którzy podnieśli rączkę i zagłosowali za odrzuceniem tych poprawek, które zgłaszał pan senator Kwiatkowski. To jest naprawdę pomoc ofiarom wypadków, level y, Armia Czerwona, po prostu strzał w tył głowy, chociaż tutaj to raczej prosto w czoło. Ale tu syf. Cześć kochani, dużo się ostatnio działo, więc muszę się do Was odezwać. Oczywiście wszyscy wiemy, że pan prezydent podpisał znowelizowane prawo o ruchu drogowym, czyli od pierwszego stycznia będziemy mieli nowe mandaty. To jest już pewne i pewne jest to, że będzie też zabawnie, bo na przykład nie wszyscy wiedzą, ale policja nie ma do dzisiaj żadnej możliwości zweryfikowania waszej historii, to znaczy wie, że przekroczyliście na przykład prędkość, ale nie wie o ile, więc te mandaty dla recydywistów nie wejdą tak od razu i możemy się też spodziewać bardzo fajnego koncertu wyroków, jeżeli chodzi o dopuszczenie pojazdu do ruchu, bo ja już mówiłem, że według założeń ustawy za poruszanie się pojazdem bez dopuszczenia do ruchu grozi od jednego do trzydziestu tysięcy złotych, natomiast problem jest taki, że ustawa w żadnym miejscu nie definiuje, co to tak naprawdę jest dopuszczenie pojazdu do ruchu. Oczywiście policja twierdzi, że chodzi o przegląd techniczny między innymi. Tak też było napisane w uzasadnieniu tej ustawy. Natomiast uzasadnienie a ustawa to jest jednak zupełnie różna liga i ranga dokumentu. Więc powiem wam tylko, że już były takie procesy i sądy w Polsce wydawały zdecydowanie rozbieżne wyroki co do tego, czy dopuszczeniem pojazdu do ruchu jest y, aktualny przegląd techniczny. Tutaj też zacznie się zabawa, no bo jeżeli ryzykujemy karę trzydzieści tysięcy złotych, no to jednak y, wiele osób pewnie mandatu przyjmować nie będzie. Ale ja nie o tym. Chciałem wam powiedzieć o tym, co działo się przy okazji przepychania tych zmian, czyli nowego prawa o ruchu drogowym przez parlament, a ściślej przez Senat i Sejm. Oczywiście kłaniam się nisko i dziękuję partnerowi kanału, firmie Prodig Tech. Link do oferty macie na dole i lecimy. Otóż w Senacie zgłoszono bardzo sensowne poprawki, których autorem był pan senator niezrzeszony Krzysztof Kwiatkowski, od wielu lat współpracujący między innymi z Januszem Popielem, czyli wymienianym w tym kanale bardzo często prezesem Stowarzyszenia Alter Ego, które od wielu lat, żeby nie powiedzieć dekad, pomaga między innymi przed sądem ofiarom wypadków. Przypominam wam, że gdy zaczęto mówić o zmianach w prawie o ruchu drogowym, to pan premier robił takie konferencje prasowe, tam obstawiał się między innymi rajdowcami, no i opowiadał oczywiście o pierwszeństwie dla pieszych, potem o tych mandatach i o tym, że będziemy pomagać ofiarom wypadków drogowych. Jak ta pomoc wygląda aktualnie? Otóż jak ktoś miał stłuczkę, czy nie daj Boże wypadek, to doskonale wie, ile można czekać na odszkodowanie. A sytuacja mocno się komplikuje, jeżeli naprawdę jesteście poważnie chorzy. Przykładowo wyjeżdża ktoś z podporządkowanej, bo takie wypadki w Polsce są najczęstsze, czyli wymuszenie pierwszeństwa, co oczywiście wynika w dużej mierze z jakości polskich dróg. Uderza w wasze drzwi, miażdży miednicę, łokieć i tak dalej. Lądujecie na przykład na pół roku na temblaku, a potem przez kolejne dziesięć czy dwanaście miesięcy uczycie się chodzić. Doskonale wiecie, że na odszkodowanie możecie sobie czekać przez lat wiele, albo dostaniecie na przykład trzydzieści tysięcy złotych, bo na tyle wyceni wasze uszkodzenia ciała ubezpieczyciel. Wtedy oczywiście sprawa do sądu, a wy występujecie o tak zwane zadośćuczynienie, no bo wiadomo, straciliście pracę, nie możecie chodzić, nie daj Boże byliście górnikiem czy kierowcą, więc nie możecie wykonywać żadnej pracy i przez te dwanaście czy dwadzieścia miesięcy musicie nie tylko się z czegoś utrzymać, ale też przejść cały proces rehabilitacji, który nie jest tani, jeśli oczywiście wcześniej nie trzeba będzie przejść kilku skomplikowanych operacji. Takie wypadki się zdarzają po prostu i obecne prawo, od razu mówię obecne, czyli nie to, za które odpowiada PiS czy P O, po prostu takie przepisy funkcjonują w Polsce od wielu, wielu, wielu lat, jest takie, że chroni, uwaga, kogo? No wiadomo, że nie ofiary, tylko firmy ubezpieczeniowe, bo jeżeli występujecie do sądu o zadośćuczynienie, to zgodnie z polskim prawem musicie zapłacić pięć procent kwoty, o jaką występujecie. I spoko, jak występujecie o dziesięć tysięcy, no to pięć stówek jakoś tam uzbieracie. Ale jeżeli macie naprawdę skomplikowaną sytuację i występujecie na przykład o milion złotych, bo potrzebujecie jakiejś mega skomplikowanej operacji za granicą, to na dzień dobry musicie wyłożyć wy, jako poszkodowani, pięćdziesiąt tysięcy złotych. No i powiedzcie mi, skąd macie wziąć takie pieniądze, jeżeli jesteście obłożnie chorzy i nie pracujecie. Naprawdę dzieją się dramaty, ludzie muszą wyprzedawać majątek, często zastawiać mieszkania, żeby w ogóle wrócić do funkcjonowania i jakieś pieniądze od firm ubezpieczeniowych wyrwać. I pan senator Kwiatkowski zaproponował, że ponieważ polski system prawny nie jest darmowy, w przeciwieństwie chociażby do haha służby zdrowia, opłaty jakieś muszą być utrzymane, więc padła kwota tysiąca złotych, niezależnie od tego, o ile będziemy się starać. Dzięki temu naprawdę sytuacja materialna ofiar wypadków, tych prawdziwych ofiar, prawdziwych wypadków, mocno by się poprawiła, no bo sami przyznacie, że tauzena jeszcze jesteście w stanie wysłupłać, nawet jak nie pracujecie, pożyczycie to od siostry, brata, szwagra, wujka, dziadka, matki. Natomiast no takich pięćdziesięciu na przykład tysięcy w przypadku miliona złotych nie jesteście w stanie tak ad hoc zorganizować. I co ciekawe, te poprawki przyjął Senat. I teraz, jeżeli ktoś z Was miał wątpliwości, czy ta ustawa, która wchodzi od pierwszego stycznia, rzeczywiście służy poprawie bezpieczeństwa i sytuacji ofiar, to powiem Wam, że oczywiście w Sejmie ustawa przepadła dwustu dziewiętnastoma głosami. Przeciw głosował cały klub PiS, Klub Pawła Kukiza, w tym Paweł Kukiz i jego kilku przybocznych posłów, oraz dwóch posłów niezrzeszonych, na przykład mój ulubieniec w ostatnim czasie, pan Mejza. Więc z całego serca pragnę pogratulować wszystkim posłom, którzy podnieśli rączkę i zagłosowali za odrzuceniem tych poprawek, które zgłaszał pan senator Kwiatkowski. To jest naprawdę pomoc ofiarom wypadków, level y, Armia Czerwona, po prostu strzał w tył głowy, chociaż tutaj to raczej prosto w czoło. Aha, i tutaj bardzo ważna uwaga, o której bym zapomniał. Jeżeli wydaje wam się, że posłowie PiSu, odrzucając poprawki pana senatora Kwiatkowskiego, nie wiedzieli, nad czym głosują, to chcę tylko zaznaczyć, że pierwszego grudnia, czyli dzień przed tym głosowaniem, pan Janusz Popiel wysłał do klubu parlamentarnego pismo z prośbą o poparcie tych poprawek, które rzeczywiście poprawią zdecydowanie sytuację materialną ofiar wypadków w Polsce. Więc y, wnioski wyciągnijcie sobie sami. dwieście dziewiętnastu posłów opowiedziało się za ich odrzuceniem i tak też się stało. Chciałem po prostu, moi kochani widzowie, żebyście wiedzieli, jak to przeszło przez parlament i ewentualnie sprawdzili sobie, jak tam głosowali wasi y, ulubieni posłowie. A skoro już jesteśmy przy parlamencie, to tak na szybciutko. W ostatnim czasie były cztery niezależne interpelacje poselskie dotyczące podwyżki cen przeglądów. Diagności, przypominam, protestowali w Warszawie osiemnastego listopada. No, domagają się podwyżek, bo po prostu cena za przegląd przez siedemnaście lat się nie zmieniła. I nie, żebym chciał płacić więcej, no ale jednak faktycznie koszty pracy wzrosły niebotycznie. Póki co rząd jest przeciw, ale sytuacja dynamiczna, no bo jesteśmy w końcu coraz bliżej tych nowych przeglądów, więc na pewno temat będzie wracał. Ale mam też jakąś dobrą wiadomość. Rozbawiła mnie na przykład interpelacja paru posłów i posłanek Koalicji Obywatelskiej. Trafiłem na nią tylko dlatego, że podpisał się pod nią mój faworyt poseł Sterczewski. No i na przykład panowie i panie posłowie z Koalicji Obywatelskiej chcą, żeby mieć czyste powietrze w Polsce, w związku z czym proponują na przykład podwyżkę akcyzy i uzależnienie jej od tego, jaką normę emisji spalin spełnia wasz samochód oraz, to mi się najbardziej podoba, dodatkowe badania techniczne dla aut o określonym wieku i przebiegu, bo dlaczego by nie? W swojej interpelacji powołują się na przykład na warszawski alarm smogowy. A skoro już jesteśmy przy smogu, to powiem wam taką anegdotkę, którą ostatnio usłyszałem. Nie wiem, czy jest prawdziwa, bo rzadko bywam aktualnie w Krakowie, no ale jednak takie słuchy do mnie doszły, że Krakowski magistrat razem z krakowskim alarmem smogowym starają się monitorować poziom powietrza w mieście i taki mobilny patrol polega na tym, że rozstawia się w jakichś tam wybranych miejscach te stacje pomiarowe, ale niestety to jest Polska, więc nie można ich zostawić bez nadzoru, bo zaraz znikną, więc pilnuje ich tam jeden czy dwóch kolesi, a że jest zimno, to żeby nie marznąć, siedzą przeważnie pięć metrów od tej stacji pomiarowej w samochodzie z włączonym silnikiem, no żeby nie zmarznąć. I pozostając w temacie smogu, chciałem pogratulować miastu Nowy Targ, które od wielu lat jest na szczycie listy tych najbardziej zanieczyszczonych, jeżeli chodzi o powietrze w Polsce. Oczywiście wynika z jego położenia geograficznego dookoła góry, w środku kotlina, no i w niej Nowy Targ, więc jak ktoś w grudniu spali sobie kalosze w kominku, no to oni tam wszyscy jeszcze oddychają nimi w maju. I tak jak powiedziałem, co zima Nowy Targ był na topie listy najbardziej zanieczyszczonych, jeżeli chodzi o powietrze w Polsce, ale władze znalazły sposób na wyjście z tej sytuacji. Otóż nie, nie wymieniły piecy, ale zlikwidowały stację pomiarową. <laughs> Nie ma już w centrum Nowego Targu stacji pomiarowej, która monitoruje jakość powietrza, dzięki czemu Nowy Targ nie będzie już najbardziej zanieczyszczonym pod kątem jakości powietrza miejscem w Polsce. Gratuluję! A kończąc, skoro już jesteśmy przy gratulacjach, to chciałem też pogratulować serdecznie panu Łukaszowi Z z serwisu, którego nazwy nie wymienię, który jako czołowy ekspert od ruchu drogowego, od pomagania ofiarom wypadków, zapomniał napisać o tym, że w Sejmie przepadły poprawki pana senatora Kwiatkowskiego, z tego względu, że pan senator Kwiatkowski jest właśnie kojarzony z panem Januszem Popielem, a pan Janusz Popiel i pan Łukasz Z nie pałają do siebie jakimś gorącym uczuciem, głównie z tego powodu, że pan Janusz Popiel, który naprawdę jest ekspertem od B R D, traktuje pana Łukasza jako, nazwijmy to, pożytecznego idiotę, z tym zastrzeżeniem, że nie jest pożyteczny. Na dzisiaj tyle ode mnie, trzymajcie się zdrowo, MotoPrawda w internecie, pozdrawiam, Paweł Rygas.